Witajcie, moi drodzy.
Witam Was, kochani.
Pozdrawiam Was bardzo serdecznie na moim profilu i na profilu Natalii. To Natalia Kotkowska. Pozdrówcie ją serdecznie również, jakimś znakiem życia.
Ja oczywiście wysyłam buziaki dla wszystkich z tego miejsca.
Ja też.
Kochani, przede mną, przed nami, przed Wami ekspert w dziedzinie marketingu sieciowego, ale nie tylko. Fantastyczny mówca, mentor. Dla mnie niesamowity mentor. Cieszę się bardzo, że tutaj jestem. Cieszę się bardzo, że miałam zaszczyt uczestniczyć w tych warsztatach, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj troszeczkę inny temat. Dzisiaj temat z branży networku. I to jest wyjątkowa osoba. Dlaczego? Dlatego, że Piotrze, jesteś tak naprawdę ekspertem w dziedzinie biznesu tradycyjnego, jak i marketingu sieciowego. Opowiesz swoją historię?
No, historię moją opowiadałem powielokroć, ale rzeczywiście dzisiaj jest wyjątkowa okazja, bo spotykamy się tutaj z Natalią od 4 dni, bardzo intensywnie pracujemy. 3, jutro będzie czwarty dzień, bardzo intensywnie pracujemy właśnie w temacie, który nas pasjonuje, ale który jednocześnie budzi w nas, jak się okazuje, takie wspólne poczucie misji.
Jutro będzie czwarty. <laughs>
I stwierdziliśmy, że nagramy takiego live'a na dwóch profilach, tak? Także nie dziwcie się, że czasami będziemy zerkali bardziej na prawo, na telefon Natalii, a czasami bardziej na lewo, na mój telefon.
Albo się mijać, będziemy się tak mijać.
Wierzymy, że to, czym się chcemy z wami podzielić, wniesie wartość do tego, czym wy się zajmujecie, bez względu na to teraz, tak a propos, czy zajmujecie się marketingiem sieciowym, czy też nie, bo chcemy tutaj dotknąć kilku tematów dotyczących właśnie biznesu jako takiego, a w szczególności marketingu sieciowego. Natomiast jeśli mowa o biznesie XXI wieku i dlaczego ja osobiście podzielam pogląd no, znanego pewnie wielu z Was autora książki Biznes XXI wieku, Roberta Kiyosaki, dlaczego ten rodzaj biznesu, aktywności zawodowej może być określony mianem biznesu XXI wieku, a wyjawię Wam, i to takie lokowanie Wam na odległą przyszłość produktu zrobię, bo noszę się z zamysłem napisania książki Szansa XXI wieku, dlatego że postrzegam marketing sieciowy nie tylko jako biznes XXI wieku, ale jako coś więcej, jako szansę XXI wieku. I jeżeli Natalia pozwolisz, to ja trochę tą formułę tutaj właśnie przemodeluję, że nie tylko będę mówił o biznesie XXI wieku, ale właśnie o szansie XXI wieku. Dlatego, że dzisiaj świat się tak zmienił, że ludzie mają inne pragnienia niż li tylko robienie biznesu. Dzisiaj ludzie pragną żyć lepiej, pragną się rozwijać. Coś, co na początku lat 90., kiedy zaczynałem się zajmować biznesem, było raczej Niedotykane, tak nie dotykano tego, raczej mówiono o robieniu biznesu, a o rozwoju osobistym zaczęto mówić tak naprawdę dopiero kilkanaście lat temu, tak? Po 2000 roku. Zwróćcie uwagę, że ci wszyscy wielcy, którzy do Polski przyjeżdżają, poczynając od, prawda, Brianów Tracy, Nicków Vujiciców, Harvów Ekerów i tak dalej, oni zaczęli przyjeżdżać do Polski relatywnie niedawno. A ja, jeżeli już chodzi o moją historię, zająłem się biznesem w 1989 roku, czyli kiedy padała komuna i kiedy nam zaczęto mówić, że trzeba swoje sprawy brać w swoje ręce. I wtedy myślało się po prostu o tym, żeby zarobić pieniądze, żeby zrobić coś innego niż robili nasi rodzice, bo moi rodzice chodzili do normalnej pracy, tak? Tata pracował w Stomilu Poznańskim, mama była ekspedientką w sklepie i niektórzy wtedy mieli wielkie marzenia, żeby zrobić coś innego. I tak powstawały pierwsze firmy, tak się zrodziły w ogóle pierwsze zręby przedsiębiorczości. Często na wielkich błędach, ja też popełniłem mnóstwo fatalnych w skutkach błędów, ale właśnie po kilku latach, od tego 89 roku, kiedy prowadziłem już wtedy firmę handlową i latałem jak szalony na Daleki Wschód, to w 93 roku zająłem się właśnie marketingiem sieciowym. I zrobiłem to tak jak większość ludzi, którzy w marketingu sieciowym działają, tylko i wyłącznie dlatego, że się w pewnym momencie otworzyłem na to. Otworzyłem się na zmianę, otworzyłem się na rozwój. Tak jak ty się otworzyłaś z tego, co dzisiaj, wczoraj, przedwczoraj rozmawialiśmy, na rozwój i postanowiłem skorzystać z szansy, intuicyjnie tak naprawdę czując, że ten, który do mnie przychodzi, jest posłańcem dobrej wiadomości. Człowiek, który do mnie przyszedł w tym 93 roku, mój znajomy poznany na wycieczce handlowej do Korei Południowej, Robert Mocny, on był tydzień po szkoleniu i mało na temat tego biznesu wiedział. Ja naprawdę nigdy nie zapomnę, do końca życia nie zapomnę tego telefonu, który zmienił moje życie. Jak Robert zadzwonił i pamiętam, przez telefon wybrzmiały mi takie słowa: słuchaj, jest do zarobienia kilkaset tysięcy, przyjedź. Tak? I ja pamiętam, że o nic nie pytałem. Tak? Wsiadłem w samochód i pojechałem do niego, do Warszawy na rozmowę. Tak? Ja mieszkałem wtedy w Poznaniu, pojechałem do Warszawy na rozmowę i ta rozmowa zapoczątkowała moją wielką przygodę z marketingiem sieciowym. Pamiętam, jak rozmawialiśmy u niego w mieszkaniu na Woli, rysował mu jakieś kółka rozrastające się przez pączkowanie na swoim stole kuchennym, na kartce na stole kuchennym. I pamiętam, że tak mu oczy błyszczały, że ja stwierdziłem, że ja muszę się znaleźć na tym wydarzeniu, a to wydarzenie to było właśnie seminarium podstawowe, tak? Seminarium podstawowe, ja to dzisiaj nazywam seminarium budowy biznesu, na którym po prostu złapałem bakcyla, tak? No i tak minęło 26 lat od tamtego czasu, właściwie minie w lipcu, tak? No, tak, 26 lat, burzliwych lat. Nie spełniło się, nie sprawdziło się to, że zarobiłem kilkaset tysięcy. To była obietnica, która Po wielokroć była mniejsza niż to, co udało mi się uzyskać z tego biznesu. A co ważne, i dopiero co potem zrozumiałem, że dzięki temu, że zająłem się tym biznesem i niosłem tę wieść dalej, to bardzo wielu ludzi skorzystało, bardzo wielu ludzi zmieniło swoje życie. I nie chcę tutaj sobie wnosić, że im pomogłem jakoś, ale byłem też posłańcem wiadomości, tak? Z czasem się rozwijałem, uczyłem i dzisiaj rzeczywiście tutaj się spotykamy ponad podziałami. Ja już jako emeryt networkowy, <laughs>
<laughs> Jako wzrastający networker?
tak, no, można w pewnym momencie rzeczywiście tę działalność potraktować jako taką wielką lekcję, życiową lekcję i dzisiaj się tą lekcją dzielę. I spotykamy się tutaj właśnie dzisiaj z Natalią i nie tylko innymi koleżankami i kolegami, którzy chcą się uczyć. Więc ja bardzo się cieszę, że zainicjowałaś tego live'a, bo dla mnie to jest wielka frajda, słuchajcie, spotkać się z dziewczyną, która ode mnie jest 20 parę lat młodsza i ma taki ogień w oczach, jaki ja miałem, kiedy zaczynałem tych 26 lat temu. Słuchajcie, to jest wielka frajda, ponad podziałami, kiedy wszyscy w tym biznesie jesteśmy koleżankami i kolegami, kiedy nie ma starszy, młodszy, tak, mądrzejszy, głupszy, po prostu wszyscy jesteśmy takimi samymi ludźmi, którzy mają te same pragnienia. Jedni są trochę mniej doświadczeni, inni bardziej doświadczeni, ale mamy pewne wspólne cele, które chcemy realizować i mi bardzo zależy na tym, aby ludzie dostrzegli wartość, którą mogą dzięki tej możliwości, tej szansie biznesowej, bez względu na firmę, uzyskać. A jeszcze, żeby dać Ci głos, bo <laughs> jak widzicie, to mi jest ciężko przerwać.
Ale masz tak samo jak ja, kiedy robię live z moimi partnerami, mam dokładnie to samo, także to jest taka chyba cecha.
Tak. <laughs> Tak.
<laughs>
Ja tutaj korzystam z tego, że jestem starszy i mi nie śmie przerwać, tak? Słuchajcie, to jest więcej niż biznes XXI wieku, to jest szansa. To jest szansa na zmianę życia, to jest szansa na również wniesienie wielkiej wartości do życia innych ludzi. Bardzo wielopłaszczyznowej wartości, o tym można byłoby godzinami mówić. No, przykładem jest chociażby to, kiedy firmy oferują jakieś wartościowe produkty. Oferują produkty, które ludziom służą, tak jak ty reprezentujesz taką firmę i wtedy mówimy już nie tylko o biznesie, ale o pewnej wartości, którą wnosimy do życia innych ludzi, nawet tylko tych, którzy są klientami. Nie?
Dokładnie. Tak, to jest niesamowita wartość, ale też właśnie misja, forma misji na każdej płaszczyźnie. Natomiast dzisiaj odkryłam właściwie, to jest temat, który tak naprawdę jest we mnie od dłuższego czasu, bo marketing sieciowy, nie ukrywam, odmienił moje życie o 180 stopni, z czego się bardzo cieszę i z czego też jestem bardzo dumna.
Tak.
Natomiast taką największą wartością, którą odkrywam w tym biznesie, to jest właśnie ten rozwój. To jest możliwość spotykania fantastycznych osób.
Tak.
Nie sądzę, żebyśmy mieli okazję porozmawiać, chociażby tutaj, podzielić się z Wami naszymi takimi wnioskami, naszymi doświadczeniami, gdzieś tam takimi myślami, tak, złotymi myślami w tradycyjnym biznesie. Raczej byłoby to niemożliwe.
Tak. Tak, no słuchajcie, no prawda jest taka, że Gdyby pójść do jakiegoś przedsiębiorcy, który ma wiele lat doświadczeń, to on raczej nie jest skłonny do ujawniania sekretów swojego biznesu, tak?
Oczywiście.
Raczej nie będzie mówił, w jaki sposób osiągnął to, co osiągnął, chyba że patetycznie stanie na scenie i powie, no tak, tam dawno, dawno temu, tak, za siedmioma górami, za siedmioma lasami. A my tutaj mówimy o pewnych praktycznych, metodologicznych mechanizmach rządzących ludzkimi decyzjami, o sposobach pracy, o systemie pracy, tak, i możemy naprawdę dzięki tej synergii i dzięki dzieleniu się bardzo wiele wspólnie zyskać i wiele dobrego zrobić.
Oczywiście. I właśnie to jest to, czym ja zamierzam się dzielić, czym każdy z nas tutaj dzisiaj obecny także chce się dzielić. Także pozdrawiam, widzę, że tutaj się pojawiają coraz bardziej znane mi osoby, coraz bliższe mi osoby. Także pozdrawiam Was z tego miejsca.
Tak, to taka stop klatka, tak.
<laughs> To jest taka stopklatka, słuchajcie, na pozdrowienie, na buziaki, na serducha, tak?
I w ogóle no to udostępnijcie, jeżeli jak się już tam ujawniliście, a my już wiemy, tak, kto tam jest, to chociaż udostępnijcie to, nie bądźcie tacy, udostępnijcie, zróbcie jakiś komentarz, tak, niech świat idzie to, co może dobrego pójść.
<laughs> Oczywiście. Dobrze, a tak Piotrze, skoro tak bardzo lubisz mówić, a ja bardzo lubię, jak mówisz, <laughs> słucham Ciebie od tych 3 dni, prawie 4, <laughs> ale z wielką radością i ochotą. Piotrze, tak naprawdę towarzyszyłeś temu, jak marketing sieciowy się zmienia, jak przeżywa taki rozwój, swój wewnętrzny rozwój właśnie w marketingu sieciowym.
Tak.
Jak się zmienił marketing sieciowy na przestrzeni tych lat, tych 26 lat już teraz, prawda?
Tak. Najpierw jedno sprostowanie. Natalia powiedziała, że słuchasz mnie od 3 dni. Nie, nie, to ja ich słucham, ponieważ to oni są tutaj przez 3 dni nagrywani na kamery i wspólnie się słuchamy i oglądamy, tak? Więc to były pierwsze...
Tak, ale ja lubię czasami przerywać, wiesz?
<laughs>
<laughs> Szczególnie kiedy jestem z wyjątkową osobą. Chciałam tutaj też dorzucić parę groszy, a właśnie takich wartościowych, konkretnych, <laughs> tak? Kochani, te słowa, które tutaj płyną z live'a, nie są tak niesamowite, nie mają takiej energii, takiej ekspresji, kiedy jesteśmy tam z tyłu, za tym parawanem, kiedy słuchamy właśnie tego doświadczenia, tych wartości, tych złotych myśli, a jednocześnie też niesamowitego tak naprawdę rozwoju i wiedzy, która płynie z ogromnego, z tych 26 lat tak naprawdę działania w marketingu sieciowym.
Tak.
To jest niesamowite.
Słuchajcie, 26 lat to dużo. Jeśli zważyć, że najmłodsza uczestniczka tutaj ma 22 lata, to przyznacie szczerze, tak, że ja już 4 lata działałem w marketingu sieciowym, kiedy się Hania, która przyleciała nomen omen specjalnie z Wielkiej Brytanii tutaj na to szkolenie. Ja byłem już dyrektorem generalnym w network marketingu, kiedy Hania się urodziła, tak? Więc 26 lat to dużo, to ponad ćwierć wieku. W zeszłym roku zakończyłem karierę oficjalnie networkera po to, żeby być osobą niezależną i wspomóc. Ale właśnie dlatego, że mam ten duży horyzont czasowy oglądu marketingu sieciowego, Wielu cennych, jak jestem przekonany, obserwacji wynikających z tych wszystkich lat. A co ważne też równolegle cały czas prowadziłem biznes tradycyjny, czyli mam ogląd na takich dwóch płaszczyznach. Biznes tradycyjny, jak się on zmienia, i marketing sieciowy, jak się zmienia. I co by nie powiedzieć, kiedy ja zaczynałem w dobie przedkomputerowej, jeszcze nie przedinternetowej, ale w ogóle przedkomputerowej, tak? No to pamiętam, jak pierwsze prezentacje się robiło na tablicy, tak, kredą, tak? Kredą na tablicy, no pierwsze moje spotkania w szkołach prowadziłem. Później gdzieś w hotelach, no to niektóre hotele miały rzutniki pisma, czyli to była taka folia i się tam rysowało i to rzucało się na ścianę. Więc technologicznie się marketing sieciowy ogromnie zmienił. Zmienił się też, jeżeli chodzi o sposób postrzegania. I tutaj te zmiany są największe i one tak naprawdę są taką swego rodzaju sinusoidą. Dlaczego? Bo była pierwsza fala marketingu sieciowego, to były pierwsze lata 90., kiedy ludzie nie wiedzieli, co to jest, wchodzili do tego biznesu i tak jak wchodzili, tak szybko wychodzili, dlatego że okazywało się, że to nie jest tak, jak im ktoś powiedział, że wystarczy wciągnąć paru, tak? I tu już się ten biznes sam im rozwinie. Były wtedy wielkie fale, ale były też wielkie upadki. Tak? I wtedy tak naprawdę tych firm marketingu sieciowego było na palcach jednej ręki, tak? No bądźmy szczerzy. Wtedy rosły pierwsze kariery networkowe, pierwsze fortuny i pierwsze dramatyczne błędy były popełniane przez ludzi, którzy w marketingu sieciowym działali. Z tamtego czasu pozostała niewielka grupa ludzi, do których ja się zaliczam. Większość z nich gdzieś jest umocowana w firmach networkowych. I trzeba szczerze przyznać, i myślę, że koleżanki i koledzy, którzy z tamtych czasów pochodzą, się nie obrażą, że my mieliśmy wielkie szczęście, tak? Wielkie szczęście. I jedni no, weszli w jakieś dobre firmy i z tego szczęścia cieszą się do dzisiaj, a inni gdzieś tam różne koleje losu mieli, zdobywali doświadczenie, tak, raz lepsze, raz gorsze i przekazywali później dalej tę ideę kolejnym pokoleniom. I pamiętam taką falę kolejną końca lat 90. Ja działałem w marketingu sieciowym związanym z finansami, więc pamiętam czas reformy emerytalnej, tak, pamiętam potem upadek w ogóle branży, kryzys. Wszyscy pamiętamy kryzys rok 2008-2009, to już 10 lat temu, tak? Gdzie w ogóle wiele biznesów się zawaliło i networki miały wielkie tąpnięcie, wszystkie networki, tak, ale równolegle pojawiła się era najpierw komputerowa, tak, czyli czas technologii, prezentacji i tak dalej, a potem era internetowa. Zobaczcie, co się dzisiaj dzieje, tak? Dzisiaj, tak, Natalia, pracując Tutaj w polskiej firmie, w Polsce, w firmie międzynarodowej ma możliwość robienia międzynarodowego biznesu, tak? Nie ruszając się z Polski, to jest fakt, tak?
Rzeczywiście tak może.
I wielu ludzi, wielu z Was, jeśli działacie w firmach marketingu sieciowego, możecie cieszyć się z takiego dobrodziejstwa działalności międzynarodowej. Tyle tylko, żeby to nie były takie czcze gadania i jakieś takie iluzje, no to trzeba się tego nauczyć, tak? Trzeba się tego nauczyć. Jest takie hasło, które mówi, działaj lokalnie, a myśl globalnie. Czyli działaj w otoczeniu swoich znajomych, bliskich ludzi, ale pytaj, gdzie oni mają kontakty, gdzie mogą co uruchomić, tak? I korzystaj z dobrodziejstwa technologii. Przy czym, tak, moja obserwacja dzisiaj coraz bogatsza, jeśli chodzi o kontakt z wieloma firmami marketingu sieciowego, jest jednocześnie taką obserwacją, która niech będzie dla Was też pewną taką wskazówką, żeby się tak w 100% nie zachłysnąć tym online, tak?
Mhm.
Dlatego, że człowiek jako istota lubi relacje prawdziwe. Inaczej jest wtedy, kiedy my się tu spotkamy, kiedy tam jest stół i gadają, prawda, i siedzą przy winku, tak, jest tam uroczysta kolacja, z tyłu gra jakaś nastrojowa muzyka, sesja fotograficzna tutaj była. To nie byłoby możliwe w środowisku offline. Mało tego, przeprowadzenie takich warsztatów, jak tutaj robimy, kiedy są nagrania na kamerę, analizy, kiedy jest dużo emocji, nie byłoby możliwe offline. No i ktoś oczywiście powie, no ale po co mi by to było potrzebne, gdybym działał tylko online. Byłoby to potrzebne, bo spotkasz się z żywymi ludźmi, bo pójdziesz do sklepu, poznasz fajnego sprzedawcę, który powie, to jest szansa, tak, ja jestem otwarty na tą szansę. Ale jeżeli nie będziesz mieć kompetencji, umiejętności, żeby tego człowieka zagadnąć, no to z tej szansy on nie skorzysta i ty nie skorzystasz.
Dokładnie tak jest. To jest fantastyczne, że żyjemy w takim świecie, że tak naprawdę mamy możliwość korzystania z narzędzi właśnie online, ale jednocześnie też mamy możliwość spotykania się z ludźmi tak naprawdę z całego świata, bo dzisiaj działając w marketingu sieciowym jakiś czas, tak, mamy możliwość podróżowania po całym świecie i budowania struktur globalnych, które zaczynamy tworzyć właśnie z wykorzystaniem narzędzi online.
Tak.
To jest fantastyczna sprawa, tak? Z tej strony, z tego miejsca pozdrawiam wszystkich moich partnerów z zagranicy, tak? Którzy dzielnie walczą o swoją przyszłość, o swoje życie, ale jednocześnie też wzrastają w tym wszystkim bardzo, bardzo bogato, tak? Doświadczając właśnie tego biznesu, ale nie tylko, też prawdziwego życia i wolności, którą niesie ze sobą marketing sieciowy.
No dobra, a powiedz, a skorzystałaś tutaj jako taka młoda osoba, która bardzo mocno działa online, czy skorzystałaś z tego warsztatu, jak byś to wyraziła? To tutaj teraz ją wrobiłem ją w reklamę, tak?
<laughs> Teraz mnie wrobił.
Tak, no ale coś za coś, nie?
<laughs> Teraz zrobił, ale ja się zgłosiłam. Przed tym live'em, jeszcze nie wiedziałam, czy to będzie online, czy to będzie w formie takiej rozmowy. Zgłosiłam się, że muszę powiedzieć kilka słów odnośnie tego dzisiejszego tego spotkania, tych 4 dni, właściwie 3 dni spotkania, 3 dni warsztatów. Kochani, Ja nie jestem typem uprawiania tak zwanej turystyki szkoleniowej. Dla mnie szkolenia jako networker, jako lider też, tak, chcę wprowadzać w życie, w mój biznes, w mój świat to, czego się nauczę. I mogę otwarcie, z pełną taką świadomością powiedzieć, że to jest najlepsza droga do tego, aby stać się profesjonalnym networkerem, aby ten biznes, tą misję nieść w sposób, że tak powiem, z klasą, tak? Nieść to z klasą i docierać do coraz to innych ludzi, tak? Nie tylko koleżanki, kolegów ze szkolnej ławki, ale też przedsiębiorców, którzy także mogą niesamowicie skorzystać, tak? Tutaj obok mnie siedzi nie tylko fantastyczny lider i networker, ale też twórca biznesu tradycyjnego, który tak naprawdę marketing sieciowy niesamowicie oddziaływał na twoje życie, prawda?
Tak.
Po całości, tym samym, inaczej byś tego nie robił, inaczej byśmy tutaj nie siedzieli. Rozwój w marketingu sieciowym jest elementem tak naprawdę nieodłącznym, bo to właśnie dzięki rozwojowi jesteśmy w stanie być coraz lepsi, nie tylko dla siebie i dla naszego biznesu, ale też dla biznesu naszych przyjaciół, ale jednocześnie też świecić przykładem dla innych struktur, żeby właśnie ta branża przeżyła rozkwit w dobie XXI wieku. I każdej osobie, która właśnie czegoś takiego szuka, która chciałaby coś takiego wprowadzić do swojego biznesu, do swoich struktur, tak, do swojego życia, z wielkim sercem i z pewnością siebie polecam to szkolenie i polecam Piotra. I dodam jeszcze jedną rzecz. Z całego serca zapraszam wszystkich na te spotkania. Z całego serca, kochani, teraz się tutaj zwrócę do moich partnerów, tak? Zapraszam Was, zachęcam Was do uczestnictwa w tych warsztatach, bo wiem, że macie fantastyczny talent. Wiem, że jesteście osobami, które mają wielkie dlaczego, ale to wszystko się nie zadzieje, jeśli nie wprowadzimy pewnych narzędzi, które pomogą nam ten biznes utworzyć. Dlatego, kochani moi, kiedy poczujecie, że to jest ten moment, nie zwlekajcie, jeśli chcecie budować piękny, stabilny, mocny i silny biznes. Po prostu skontaktujcie się z Piotrem i przy pierwszej lepszej okazji bądźcie na tych warsztatach, przeżyjcie te 4 niezapomniane dni, które odmienią wasze życie, odmienią wasz biznes i wasze postrzeganie marketingu sieciowego jako profesjonalnego, fantastycznego biznesu XXI wieku, który niesie ogrom możliwości i ogrom wartości do naszego życia. Widzisz, teraz ja się rozgadałam.
Bardzo Ci dziękuję za tą reklamę.
<laughs>
Tak naprawdę powiem Wam szczerze, że my z Natalią się tutaj dopiero poznaliśmy, bo mieliśmy jedno spotkanie raz w życiu, kiedy miałem okazję na scenie jej firmy wystąpić i akurat Natalia razem z Sewerem, pozdrowienia dla Ciebie, Seweryn, prowadzili tę konferencję i ja tam byłem gościem. To było nasze pierwsze spotkanie i później Natalia zdecydowała się tutaj przybyć i zobaczcie, że okazuje się, iż wspólnie możemy dobre rzeczy robić.
I bardzo Ci dziękuję, Natalio, za tę zachętę. Ja mam pełne przekonanie, że nadszedł czas w marketingu sieciowym na profesjonalizm, tak? Że kończą się czasy takiego wiewaj się marynara, ja to nazywam, tak? Takiego postrzegania marketingu jako czegoś niepoważnego, jako czegoś, co jest nieprofesjonalne, niegodne ludzi poważnych.
Tak, tak.
To co?
To co, kochani?
Pozdrawiamy Was serdecznie, bo tam czeka stół i w ogóle, tak.
No, czeka stół.
Trzymajcie się, do zobaczenia z wieloma z Was. Bądźcie z nami w kontakcie i życzę Wam wielu sukcesów, a jak ogląda ktoś, kto w marketingu sieciowym nie jest, to niech sobie znajdzie dobrą firmę marketingu sieciowego i naprawdę gorąco, gorąco namawiam, zachęcam i zapraszam ponad podziałami.
Ponad podziałami.
Trzymajcie się. Cześć, pa.
Pa, pa, pa.